Cześć, co jest kur... Muszę iść do fryzjera bardzo.
Nie musisz.
Muszę, za długie mam szkłaki. A ja nie chcę mieć długich włosów.
Może nie par. Bo co? <laughs> Bo coś nie tak zrobiło.
Bo miałem, bo długie, bo długie włosy miałem tylko wtedy, jak zakrywałem zakola i wtedy mnie odrost i wtedy miało sens.
A.
Tak to już, tak to.
A, dobrze wyglądasz. Ale teraz nie musisz tak starać, bo nie będziesz w telewizji.
Boom. Roasted.
<laughs> Hello darkness, my old friend. <laughs> A to Mati wrzucił w odcinku w zeszłym tygodniu.
Co wrzucił?
Wrzucił wstawkę, że jest ten. Bo ja w zeszłotygodniowym powiedział, piątkowym odcinku powiedziałem, że coś tam się nie przejmujcie, nawet jak was zwolnią z pracy i Mati, Mati dał program Dobry Wieczór, znika z anteny T V N tyle i dał Hello darkness, my...
A co, gadaliśmy o tym? Nie.
Przypominam, że mnie...
Hello, darkness, my old friend.
Mati, ty kurwił, ty.
Grozisz mi?
W zeszłym odcinku, we wcześniejszym odcinku rozmawialiśmy o pseudoarcheologii w wydaniu pana Grahama Hancocka.
Masz tutaj naplutę.
Czy ja splułem, czy ty?
Chyba to, no ja, ja tak daleko...
Chyba ja. Nie doplujesz tak daleko?
Nie.
Okej.
<laughs> Tak na sikanie.
A jak daleko jesteś w stanie dopluć najba- najdalej?
Nasikać jestem w stanie tak daleko.
Bardzo panu dziękuję za tę garść bezcennych informacji.
Wybrano, drodzy państwo, najsens- najsensowniejszego, najseksowniejszego łysego mężczyznę w Polsce. W zeszłym tygodniu były wybory najprzystojniejszego mężczyzny na świecie, prawda?
Ale... Na świecie.
People, People's Choice.
No ale to nie wiedziałem, że były takie na łysego. A czemu musi być łysego? Nie można najseksowniejszego w Polsce po prostu?
No właśnie.
Nie, to jest po prostu wybór najseksowniejszego łysego.
Ale jest nie łysego też?
No na pewno są jakieś wybory najprzystojniejsze.
Byłem brany pod uwagę?
Na pewno byłeś.
No to gdzie to mogę zobaczyć?
Tak, na pewno, na pewno, tak, na pewno.
Tak, znaczy zobaczymy. Znaczy to zobaczymy.
<laughs> To się trzeba zobaczyć.
To, to, to czas pokaże, czas pokaże.
<laughs> To nie są tanie rzeczy.
Mhm.
Coraz więcej mężczyzn z dumą prezentuje swoje ogolone, wygolone głowy, udowodniając, że łysina może być synonimem klasy, męskości i charyzmy. Aby uczcić tę wyjątkową cechę i docenić tych, którzy noszą ją z dumą, instagramowy profil Wiedza Bezużyteczna ogłosił nietypowy plebiscyt. W taki właśnie sposób wyłoniono najseksowniejszego, łysego mężczyznę w Polsce. I teraz się zdziwisz, kto w ogóle wygrał.
No ja wiem, kto wygrał.
Bartosz Kurek.
A.
Na drugim miejscu Szymon Marciniak.
O, to właśnie na niego głosowałem.
Na trzecim polski Guardiola, czyli Michał Probierz, co po ostatnich meczach można poddać w lekką wątpliwość.
O, właśnie. Kolega był, kolega był.
Uuu, na którym przejebałem meczu? Na pierwszym czy na drugim?
Nie wiem, na tym ze Szkocją.
To też przejebałem, no.
I tak jak wrócił, to wszyscy mówią, że no i co, nie warto było nawet jechać, nie, że to oglądać.
Hmm.
A co to, Szkocja jest dobrym zespołem, to nie jest wstyd przegrać ze Szkocją. Czy nie?
Raczej nie.
trzydzieści milionów.
What?
No, a to jednak wyspy stare, oni tam nie mają nic innego do roboty.
Nie, nie, pięć milionów.
Oni stare tylko pa pasą... No to co ten Google pokazuje trzydzieści?
Nie wiem, pięć milionów szkody, to jest malutki kraj, typie.
Ale oni nie mają nic innego do roboty poza grą w piłę i wypasaniem owiec.
Tak jak Polacy.
Wypasaniem owiec, stary. Oni tylko to robią cały dzień, stary.
<clears throat> A myślisz, że spółkują to wcale nie żartuję. Dobre pytanie.
Tylko szczerze mówiąc.
Ale go skasujesz, no.
Oczywiście, że tak.
Widzisz?
Co? Mają bogate życie kulturalne, społeczne, co?
Słucham? Co?
Muzyka i taniec?
Słucham?
Dudy. A, no to Dudy, to Dudy tak. Tak. To Dudy znam z Korna.
Szok.
No czyli ogólnie chyba tak wydaje mi się, że w zakamuflowany sposób chcę powiedzieć, że nie.
Chyba nie, no.
Nie.
A to Bartosz Kurek yy, jest łysy?
E, siatkarzem jest, tak.
Wiem, ale jest łysy? Zawsze był?
No, zawsze miał krótkie włosy, a chyba od jakiegoś czasu już jest zupełnie łysy, no.
No to ja go takiego pamiętam, z włosami.
Okej, no to teraz wygląda inaczej.
No czemu yy, tak ściął włosy?
No bo się golił, go, zaczął golić na łyso? No nie wiem.
No ale po co?
Dlaczego?
Jak... A ma takie duże zakola.
Podoba mi się, że Włodek potrafi bronić w jednym odcinku Grahama Hancocka, że k***a, to nie jest tak, że ten konsensus, no...
Nie no, bo ma duże...
A potem jak jest tak, że ktoś, Bartosz Kurek się ostrzygł na łyso, a czemu?
Nic nie rozumiem.
No dobrze, więc tak.
Ale zgadzasz się?
Z tym, że y, piramidy postawili kosmici, no oczywiście, że tak. Tylko że ja jednej rzeczy nie sprawdziłem. Jest Marcin Najman w miniaturce tego artykułu na S K kropka P L i szukam go, uwaga, na dwudziestym czwartym.
No i nie ma go tam na liście? Na samym dole nawet? Tu na dole? Jest, na ostatnim miejscu.
No nie na ostatnim, no bo nie ma w Polsce dwudziestu czterech łysych mężczyzn.
Ale... No ale nie ma więcej tutaj na liście.
Ale znalazł się w plebiscycie w ogóle.
Stary jest niżej niż Artur Barciś.
Artur Barciś jest łysy? Artur Barciś nie jest łysy.
Jest łysawy.
Więc to nie jest łysy, to nie jest to samo. Sorry, to nie, nie powinien się liczyć, bo Artur Barciś ma włosy. W sensie nie goli się na łyso, no jakby to jest różnica.
Tak się nie robi.
Pan, o, Rafał Brzoska. Uuu, nisko, nisko pan Rafał.
Nisko jak na przystojniaka Rafała Brzoskę.
Jak na takiego.
Nisko, tak.
Stary, na dwunastym Budda, na jedenastym Paluch, na dziesiątym Borys Budka. Borys Budka zdecydowanym zwycięzcą debaty.
Nie.
Paris Platynow wyżej niż Borys Budka, stary. Paris Platynow.
Ja, ja wolę Siergieja Bubkę.
Janusz Chabior na piątym to pięknie. Piotr Fronczewski. Piotr Fronczewski chyba też się nie goli na łyso.
Mm.
Tylko też ma włosy z tyłu. No właśnie.
Mhm, mhm.
On nie jest, to nie jest kurwa, Siri, zdefiniuj łysy. Łysy to jest łysy, a nie, że ma mało włosów. To nie jest łysy.
Czy jak mam włosy z tyłu głowy i po, po bokach?
Napisz, czy czternaście centymetrów to jest wystarczająco. To ja zapytam.
Ty nie jesteś nienormalny człowiek.
Nie jesteś całkowicie... No, wiem, że nie jestem całkowicie łysy, ale czy mogę, czy mogę brać udział w konkursie?
Czy czternaście centymetrów to jest okej? Średnia długość penisa we wzwodzie wśród mężczyzn. Skąd on wiedział, o co mi chodzi? No nie wiem, stary.
Zależy od regulaminu konkursu. Wiele konkursów na najprzystojniejszego... Karol, nie będę nawet indulge y, twoich y, pytań do czatu G P T.
Warto jednak pamiętać, że dla wielu ro- kobiet rozmiar penisa nie jest kluczowym czynnikiem wpływającym na satysfakcję seksualną.
No dokładnie, więc nie musisz się nad tym tak zastanawiać.
Bardziej istotne są y, grubość portfela.
Tak.
What?
Tak naprawdę to nie.
<laughs> What?
Mati, Mati, wysyłam ci to.
A Maty tak nie jest tak napisane.
Nie, chodzi o to, żeby sobie sprawdził, ile ma. <laughs>
Ty do Choroszczy niedługo pojedziesz.
Oglądacie ten odcinek na platformie społecznościowej. Całe szczęście, lepiej, lepiej w takim wypadku mieszkać w Polsce.
Zawsze ryzykownie się zaczyna.
No to jesteś bezczelny.
Kurwa, mam taki fajny temat, który do piątku skisiłem. Chyba, że ty masz...
A skąd wiesz, że jest...
A ty masz fajny?
Skąd wiesz...
To jak masz fajny, to... Przepraszam.
Nie, nie wiem, czy jest fajny. Łączy się z tym, ale stwierdzili, że twój jest fajniejszy.
Nie, ja sobie przypomniałem, nie, nie powiedziałem, że mój jest fajniejszy.
Ale stwierdzili, że przerwiesz mi.
Przypomniałem sobie, że mój jest fajny. Nie, to było, to było z, z trzewie i się zatrzymałem na tym.
Okej. No, ale jest, pod, jest w podobnym...
Przepraszam. Daj się przeprosić.
Dosyć!
Nie, najpierw ja wybaczam, to ty potem przeproś.
Dobrze.
No nie, no po prostu w następnym roku w Australii wchodzi y, zakaz używania portali społecznościowych dla osób poniżej szesnastego roku życia.
No i bardzo dobrze.
X, Facebook, Instagram, WhatsApp został, e, ale ja myślę, że to dobrze.
Mhm. No bo to jest jednak... Kto używa WhatsAppa? I nawet jak rodzice pozwolą?
No chyba tak.
Więc tak, czyli nawet jeżeli ktoś ma teraz mniej niż szesnaście lat, czyli tam na przykład czternaście, to będzie zmuszony, żeby usunąć apkę? Czy co, sami mu ją usuną?
No, nowe prawo zobliguje właścicieli tych mediów społecznościowych do tego, żeby wykonali odpowiednie kroki, żeby uniemożliwić osobom poniżej szesnastego roku życia korzystanie z tych kont.
No, bardzo dobrze. No ja nie widzę tutaj jakby błędu w tym wszystkim.
No, ale nie ma tu YouTube'a.
Ja mam wrażenie, że dla e, tych najmłodszych, czyli generacji alfa, poniżej trzynastego roku życia, to e, YouTube to jest prawie tak stare medium jak telewizja stara.
Ale...
On już tak, on już, on już na YouTube to jest tak, a no tak, to jest to, co rodzice oglądają. Mhm. No naprawdę, nie żartuję.
W sumie tak.
Dla nich TikTok to jest to, to jest teraz YouTube, a YouTube to jest takie, no tak, no mój ojciec tam subskrybuje coś tam tego. No, no bo tam jest, wiesz, C N N, Guardian, to są te wszystkie stare, dziwne media. Tu jest tu TikTok fajny. Ja słuchałem podcastu wczoraj w ogóle, Voxa, The Kids Aren't Reading All Right, o tym, że w amerykańskich college'ach, oczywiście badania na to pewnie będą wychodzić, ale że już są, że jakby takie przykłady, które na, na, nauczyciele podają, że jak dają uczniom większe prace do przeczytania niż pięć stron, to się już nie potrafią skupić, żeby przeczytać tego.
Mhm.
Jeżeli chodzi o powieści, które na semestr były dawane, jak dawniej na rok było na przykład pięć powieści do przeczytania, teraz jest jedna. Jeżeli w ogóle chodzi o artykuły naukowe pisane językiem naukowym, to y, młodsze generacje mają, sobie nagrywają podcasty, jak się skupić, żeby w ogóle tekst tak gęsty, jak tekst naukowy przeczytać, bo nie, nie, nie są w stanie, they don't compute, nie?
Mhm.
Jakby jak patrzą na ten tekst, to jest tak, że nie są w stanie go przyswoić.
Mhm. Wierzę w to.
Też tak sądzę.
No wierzę w to też, yy, nie raduje mnie to.
Wierzę w to bardzo.
Yy, oczywiście sam po sobie też trochę to widzę, bo, bo na pewno tych książek nie czytam tyle, ile bym chciał, choć nie jest tak źle akurat w tym roku, ale kurde, no jest to trochę przerażające. Ale z kolei generacja Z zmienia pokolenie o luksusie. To jest ten temat, który, który chciałem poruszyć. Bardzo mnie zaskoczył, bo zauważyłem w ogóle to, tylko nie potrafiłem tego nigdy wsadzić w taką kategorię.
Że no, no.
Otóż, czym jest dzisiaj luksus? Z.
Apple, komputer Apple.
Chyba nie.
No właśnie, komp- komputer Apple byśmy powiedzieli, e, nie wiem, jakaś, jakaś markowy ciuch, coś takiego. Pokolenie Z rozumie to pojęcie nieco inaczej niż dobiegający czterdziestki milenialsi, czy zbliżające się do pięćdziesięciu lat pokolenie X.
Pionier Kuro. To jest na przykład luksus.
To jednak nie efekt zamożności młodych ludzi. Przeciwnie, to wynik tego, że na coraz mniej mogą sobie pozwolić. Pokolenie Z redefiniuje pojęcie luksusu, stawiając na drobne, codzienne przyjemności w postaci na przykład modnych przekąsek i napojów. Powód? Choć nie są to tanie, to jednak kosztują znacznie mniej od wizyty w dobrej restauracji. Możliwość sięgania e, po przekąski z górnej półki dla wielu przedstawicieli pokolenia Z staje się ważniejsza niż podróże do egzotycznych zakątków globu.
Na przykład jakie?
Kombucha, napoje ze spiruliną, probiotykami czy adaptogenami, niskokaloryczne słodycze i przekąski, te i wiele innych produktów Tak.
To jest luksus. No bo to jest jedyny luksus, na jaki ich ewentualnie stać.
No właśnie, te produkty nie są tanie, bo to często też mówimy, wiesz, że na przykład o kombuczy za dwadzieścia pięć złotych, nie? Czyli to jest coś drogiego jak na napój, więc wpada do kategorii luksusowego, no ale dostępnego, no bo dwadzieścia pięć złotych to nie są...
No to czym są dla nich na przykład takie rzeczy jak właśnie wycieczka z, z, do Japonii?
Nie mogą sobie na nie pozwolić. Że jakby przestają, przestają o nich myśleć jako o czymś w ogóle za, zasięgowym.
Czyli jest... Ale zetki to są do jakiego roku życia? Do trzydziestu.
Do...
Nie wierzę, że do trzydziestu lat nie mogą sobie Po, po dziewięćdziesiątym piątym roku, no to już będzie trzydzieści lat teraz, nie?
Zetki są do trzydziestu? Szalenie modna... Tak. Szalenie modna...
dwadzieścia dziewięć. No to, no to co, i oni nie, nie no jak? No oni nie mogą nigdzie pojechać daleko?
Ale wiesz, no to nie mówimy o wszystkich, mówimy o pewnych trendach, które się wyłaniają z pokolenia. Jakby my, nie, my milenialisi też nie jesteśmy tacy sami.
A skąd oni to wiedzą, że tak jest? Pytali ludzi?
Z tegorocznego raportu firmy McKinsey wynika, że ankietowanymi, ankietowani przedstawiciele pokolenia Z i milenialsi najwięcej pieniędzy planują wydawać na zakupy spożywcze, znacznie mniej na istotne są, istotne są dla nich wyjścia do restauracji, a nawet wydatki na podróże czy wyjścia do klubów fitness. Również raport z badań firmy Deloitte pokazuje, że konsumenci zaczęli rozpieszczać się w nowy sposób, wydając pieniądze na wysokiej jakości jedzenie. Całe zjawisko odzwierciedla zmiany w pojmowaniu przez młodych ludzi tego, czym jest prawdziwy luksus, choć doświadczenia nadal są dla młodych, młodych ludzi bardzo ważne, to jednak nie chcą na nie tyle czekać, odkładając pieniądze cały rok, na przykład na podróż marzeń.
Aha.
Czyli chcą mieć szybko, ale chcą, czyli każdy chce mieć luksus, ale nie każdy jest w stanie e, na przykład składać sobie na jakąś, e, na jakąś wycieczkę.
Aha.
Moda na e, sięganie po drobne, kolorowe, najlepiej wegańskie i ekologiczne przekąski zmienia również bardzo branżę gastronomiczną. Wiele restauracji i kawiarni zdążyło podchwycić ten trend, wprowadzając więc do menu kombucze, witaminowe lemoniady czy koktajle, a także drobne dania serwowane na małych talerzykach. Grubo, nie? I ja to zauważyłem, bo ja miałem takie, miałem takie wrażenie, że na przykład u młodych ludzi często jak, jak gdzieś tam widzę, że y, zrobiła się taka moda na e, picie Oshee, nie? W, w generacji Z. Oshee nie jest, kurczę, tanie. Nie jest to też luksusowe, ale Oshee to kosztuje z osiem złotych czy coś takiego.
Ile?
A wiesz, że to jest generalnie...
cztery złote.
To jest, tylko to jest jakieś malutkie.
Nie, to jest to, pięćset pięćdziesiąt pięć, to jest to.
Eee, a w Żabce chyba kosztuje więcej. Ale chodzi mi o to, że nie kupują, wiesz, jakiejś coli czy jakiegoś takiego ten, tylko kupują Oshee, który jest de facto, wiesz, wodą witaminową. Wiesz, o co chodzi? Jakby kto kupował za naszych czasów e, izotonik jako coś do picia normalnie?
Za naszych czasów to się kupowało lifta do podziału na czterech
Ale nie. A lifta, ale teraz odgrzebałeś.
i to był...
Top.
A jak nie było na lifta, to było oranżady.
Stary, jabłkowy.
Poproszę skrzynkę wódki i dwie oranżady.
Ale odjebałeś teraz. O kurwa, lifta się kupowało.
Ja to z tej butelki pamiętam chyba najbardziej. O, z tej, nie z tej, nie z tej, z tej.
Tak. Ej, a kto robił lifta w ogóle? Coca-Cola Company, co ty gadasz?
Serio?
Tak!
O, ten lift, o, ten był dobry.
Stary w Nowej... Stary w Nowej Zelandii? Był lift?
Ten był dobry, ten cytrynowy był dobry, z niebieskim napisem.
Napój gazowany na bazie naturalnej wody mineralnej dostępny w wielu krajach, w tym także w Polsce. W pięciu, w pięciu smakach.
A że jest, jeszcze jest?
Nie no, był. Wycofany w dwa tysiące dwunastym trzynastym roku.
Aha.
Dostępny w wielu krajach, niegdyś także w Polsce, w pięciu smakach. Brzoskwinie, jabłko i ten znam najbardziej. Brzoskwinie, jabłko, pomarańcza, gruszka, cytryna oraz malina.
Tylko że takich napojów nie ma.
A, to tego nie oglądałem, tylko wrzuciłem.
Powodów, dla których uśmiecham się w pracy jako kierownik pociągu Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej.
O.
Dzięki porannym zmianom mogę oglądać wschody słońca w województwie łódzkim. Uwielbiam jeździć do Skarżyska Kamiennej, gdyż są tam fantastyczne widoki, zwłaszcza zimą, gdy sunie się po białym dywanie.
Jakbyś mógł mi dać zrobić lepsze audio, dobra?
Uwielbiam przerwy, gdyż lubię pić kawę z fantastycznymi ludźmi z pracy.
Wiem, że jest dużo lepiej.
Uśmiecham się, bo mamy mnóstwo fantastycznych podróżnych, którzy zawsze mają ważne bilety i mnóstwo ładnych pasażerek.
Bo trzeszczą te głośniki, kur... Przebacawiłeś to. Weź to wyłącz. Ty chcesz uratować softem te głośniczki, kur... To się nie da, bo to są chujowe głośniczki.
Nie, chcę tylko podgłośnić.
One nie będą lepsze, choćbyś je nie wiadomo jak podkręcić.
No jak nie będą lepsze? No jak?
Choćbyś...
Stary, no porównaj, no.
No. Kur... ale to gra, aż mam ochotę tańczyć.
A teraz...
Nóżka sama chodzi.
A teraz...
Jeszcze.
A teraz bez. Uwaga, gotowy? Gotów? Gotów?
Dzień dobry.
Wyłączam.
Dobra.
Nie słyszę w ogóle!
Bo tobie się wszystko, Karol, nie podoba.
Włod. Nie, to są chuj głośniki, jakby embrace it, no.
<laughs> Embrace.
Po prostu kurwa, you have to own it. To są chuj głośniki, no daj żyć, no.
Vibrate it, embrace it.
O!
A, to właśnie tak, więc...
No to za nic nie mówisz!
Cię, a cię, a cię trzepnę.
Że Hard Rock Cafe do nas napisało.
Z czym ryj?
Nie Hard Rock Cafe, tylko Mateusz. To jest wyjaśnienie yy, sprzed paru tygodni, jak ja pytałem, zapytałem was i wy postanowiliście wyjaśnić mi, na przykład Mateusz, że te rzeczy, które wiszą w Hard Rockach, to są rzeczy prawdziwe, to są prawdziwe memorabilia, które są kupowane w ogóle przez coś, co się nazywa Hard Rock Cafe International i to ma się w ogóle stać największym muzeum na świecie, no bo jeżeli to są prawdziwe rzeczy, ich będzie tak strasznie dużo, to nawet jeżeli będą rozproszone, to Hard Rock Cafe jako restauracja może się stać największym muzeum na świecie.
A, a myślałem, że Hard Rock.
To właśnie Erik tak pokochał to miejsce, że w siedemdziesiątym dziewiątym roku postanowił wręczyć właścicielom swoją gitarę i tu mamy Fendera e, czerwonego w celu powie powieszenia jej na swoim ulubionym miejscem przy barze. Drugi w kolejności był Pete Townshend z The Who, którego ewidentnie zabolało ego i podarował swoją gitarę, Les Paula, i potem jakoś tak wyszło, że ludzie zaczęli dawać, a potem już po prostu fundacja czy tam muzeum Hard Rock zaczęło skupować i tak to się wszystko zaczęło.
Mhm. No dobrze, drodzy Państwo.
Pogadajmy jeszcze. Ja chcę, żeby Mateusz dostał więcej surówki, bo on lubi mieć dużo surówki. On lubi mieć materiał, on lubi, lubi mieć z czego rzeźbić.
Dziękuję.
On lubi po prostu, wiesz, zaczynać dzień i myśleć,
Musimy wyhaftować czyn, tak?
Słuchajcie, jedna zajebista trzy czterosekundowa reakcja. To jest materiał do montażu.
Dziękujemy Państwu bardzo za to, że spędziliście ten tydzień z nami.
co się karmi ekran.
Mamy nadzieję, że nie będzie to ostatni tydzień spędzony z nami. Jeśli trafił nam się teraz widz, który oglądał Lekkostronniczego po raz pierwszy, na, na osłodę życia opowiem tylko tyle, że bywają bardziej pokręcone odcinki.
To my. To jest Włodek Markowicz.
Ten, ten był bardzo normalny, bardzo normalny, więc jeśli jesteś lekko zniesmaczony tym, co zobaczyłeś, to myślę, że może być gorzej.
Bywają, uuu. Bywają, bywają. Idź do, na ulicę Miodową do...
Salta Resto?
i poproś o wiśniowicę. Wszystko będzie w porządku.
Nie proś właśnie, może lepiej, bo wypali ci żołądek.
Tam pracuje... Zobaczysz jednego kelnera. On będzie miał, on będzie taki low-key, ale on będzie miał taki błysk wokół. Jeżeli on cię będzie obsługiwał, powiedz, że nie masz ochoty na wódkę, nie masz ochoty na limoncello.
To on.
I on zrobi tak.
Mam wiśniewicę.
Spokojnie, spokojnie. A on się napije z tobą, zobacz. Dwie godziny później. Amore rono, rono, rono.
A do tego czasu, przynajmniej do poniedziałku, obiecajcie, że będziecie stronniczy.
Lekko.
Ladies and gentlemen, the weekend.
Dobrego weekendu.